Państwo, ja krótko chciałbym tylko jeszcze dopytać, bo pewne kwestie rzeczywiście zostały wyjaśnione, pewne nie zostały wyjaśnione. Nie udzielono odpowiedzi zwiększenia wydajności, efektywności pracy, konkretnych efektów, procedur, ale to chciałbym pominąć. Chciałbym zapytać pana burmistrza, ile, tak, pana burmistrza, czy pracują dzisiaj tam osoby w tej jednostce posiadające uprawnienia drogowe, czy takich osób nie ma? Co pan zrobił ewentualnie w tej kwestii, aby tam rzeczywiście była osoba, która posiada szerszą wiedzę w zakresie zajmowania się tymi tematami? Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Czy pan burmistrz odpowie? Bardzo proszę, udzielam głosu panu burmistrzowi.
Pani Przewodnicząca, Wysoka Rado, Szanowni Państwo, Szanowny Panie Radny, takowej wiedzy nie posiadam z tego względu, że nie odpowiadam jako burmistrz miasta za politykę kadrową Miejskiej Służby Drogowej. Organem tam stosownym pracodawcą do kreowania tej polityki kadrowej, zatrudniania stosownych osób jest kierownik Miejskiej Służby Drogowej. Więc Panie Andrzeju, to jest pytanie do kierownika Miejskiej Służby Drogowej. Ewentualnie Pan sobie życzy, to może Pan kierownik ewentualnie odpowiedzieć.
Może ja odpowiem.
Czy pan kierownik będzie chciał?
Tak.
Bardzo proszę, udzielam głosu panu kierownikowi Miejskiej Służby Drogowej.
Jakby spróbował bez konsultacji coś zrobić.
Mogę? Mogę odpowiedzieć? W tej chwili pracownika takiego, który by miał pełne uprawnienia drogowe, czyli do prac związanych z projektowaniem, z nadzorem, z takimi rzeczami, nie ma. Nie ma takiej osoby. Ja jestem, pan Dolecki miał wcześniej uprawnienia drogowe, w tej chwili nikt u nas na zakładzie nie ma uprawnień drogowych. Ja mam tylko wykształcenie drogowe, ale uprawnień nie posiadam.
Dziękuję.
Ale studia nie dają uprawnień.
Proszę, pan radny Andrzej Serafin.
Ja chciałbym zwrócić tylko jeszcze uwagę Pani Przewodnicząca, Wysoka Rado, Panie Burmistrzu, bo to już może w ramach nadzoru rzeczywiście do Pana kierowane, w kontekście tego, że no, tam są wykonywane pewne czynności typu objazdów i innych różnych rzeczy, prowadzenia ewidencji w pewnym zakresie, gdzie takie uprawnienia są wymagane. I aby zwrócić w tej kwestii uwagę, żeby po prostu w jakiś sposób ten problem rozwiązać. Dziękuję.
Dziękuję. Czy ktoś będzie udzielał odpowiedzi? Czy jeszcze ktoś chce zadać pytanie w tej punkcie? Nie widzę, tak?
Kończąc Politechnikę, po 5 latach nabywa pan możliwość
Pan burmistrz będzie zabierał głos, czy nie? Czy zostawiamy? Więc zamykamy dyskusję.
tolerancji.
Przechodzimy do punktu 18. Interpelacja uprzejmie i wolne wnioski.
Kończy pan Politechnikę.
Oddaję głos Państwu radnym.
Dopiero możliwość
Kto z Państwa zgodny o interpelację lub wolny wniosek przedstawić do Pana burmistrza?
nabycia tej uprawnień tolerowanych ma pan szczególnie możliwość przystąpienia do nich.
Proszę, pan radny Andrzej Serafin.
Po 5-letniej praktyce w firmie wykonawczej, a nie administracyjnej.
Pani Przewodnicząca, Wysoka Rado, Szanowni Państwo, postaram się szybko, bo to Pan Burmistrz mówił, że już jest zmęczony, ale
I dzisiaj to kończy.
Nie, to myślałem, że może nie będzie.
Wie pan, ile zechce zarobić?
tradycyjnie, Panie Burmistrzu, mam zapytanie, ile Kilometrów od 1 stycznia 2016 do 31 grudnia 2016 roku przejechał samochód służbowy Urzędu Miasta i jaki był stan licznika w tym pojeździe na koniec grudnia?
7-8 Że przyszła tu i Żydy. To co starka taka, że się porusza. Tylko Żydy ten